Wierzę w to, że taka firma jak P Z U powinna nieść także pewne wartości ponadbiznesowe.
Coś, co rzeczywiście ma głęboką wartość i wartość, która potem pozostaje u nas na pokolenia.
W pewnej chwili społeczeństwa w ramach chociażby społecznej odpowiedzialności biznesu będą zwracały na te rzeczy coraz większą uwagę.
Muzeum Utracone. Przywraca pamięć.
Cmentarz Ojców Reformatów Józefa Czajkowskiego, Murzynka Anny Bilińskiej czy portret Jana Sobieskiego, nieznanego autora, to tylko niektóre obrazy, jakie po wielu latach udało się odzyskać i wróciły do Polski. Spektakularne powroty zawsze oznaczają duże zainteresowanie mediów i publiczności. Dla Muzeum Narodowego w Warszawie powrót Żydówki z pomarańczami Aleksandra Gierymskiego był prawdziwym świętem. Ale prace nad odzyskiwaniem utraconych dzieł trwają codziennie. Muzeum Utracone, prowadzone przez Fundację Ad Artis, od wielu lat prezentuje dzieła, które zaginęły w zawieruchach historii. A według szacunków Polska straciła ponad siedemdziesiąt procent swojego dziedzictwa kultury. Dzisiaj, żeby je odzyskać, nie wystarczają pieniądze z budżetu państwa. Potrzeba wsparcia finansowego biznesu.
Firmy coraz częściej interesują się procesem odzyskiwania tych, tych dzieł i tworzą fundusze, tworzą i pojawia się jakaś taka akcja, taka świadomość i wrażliwość na to, że jest szansa, pojawia się szansa w Europie i na świecie odzyskiwania tych dzieł.
Ja święcie wierzę w to, że nie można zrozumieć rzeczywistości bez zrozumienia historii. Zatem budowanie na historii jest naszym podstawowym obowiązkiem. A ponieważ państwo nie ma wystarczających środków na to, żeby odzyskiwać te dzieła, które kiedyś były nasze, przed wojną, czy przed pierwszą, czy przed drugą wojną światową, wydaje mi się, że obowiązkiem każdej firmy takiej jak P Z U jest wspieranie polskiej kultury, a więc wspieranie tych korzeni, na których budujemy obecność, teraźniejszość i będziemy także budowali przyszłość.
Największa zbrodnia na polskim dziedzictwie dokonała się w czasie drugiej wojny światowej i, szanowni państwo, to symboliczne muzeum, które po raz trzeci otwieramy. Muzeum Utracone jest największym muzeum Rzeczypospolitej.
Fragment tryptyku z Luziny. Wit Stwosz lub jego warsztat.
W tym roku się naprawdę spektakularne rzeczy powróciły do Polski.
Nasz ostatni sukces to odzyskanie dla Muzeum Narodowego obrazu Bilińskiej Murzynka, który został namierzony przez Ministerstwo Kultury na aukcji w Berlinie.
I który w wyniku właśnie negocjacji i, i takich trudnych i sporo trwających rozmów udało się nam wspomóc finansowo.
W ogóle nie ma takiej społecznej świadomości, że są ludzie, którzy szukają, że są ludzie, którzy potem prowadzą negocjacje, żeby to zwrócić, żeby odzyskać, wykupić, prawda, bo przecież często trzeba płacić za zwrot tego, co było kiedyś naszą własnością, ciężkie pieniądze i to nie istnieje w społecznej świadomości.
My jako Lotto wchodzimy w największe rzeczy. Muzeum Utracone jest największym muzeum, jakie można sobie wyobrazić w Polsce.
Dziewczyna z gołębiem. Antoine Perl. W chwili utraty własność
Stąd od trzech lat jesteśmy współtwórcą, można powiedzieć, bo nie sponsorem, współorganizatorem, współpartnerem Stowarzyszenia Agencji Reklamowych w kreowaniu, w tworzeniu Muzeum Utraconego.
Uważam, że to jest, to jest takie przedsięwzięcie, którego bardzo brakowało, ponieważ, ponieważ teraz każdy, kto jest zainteresowany tym, jak się toczą losy poszukiwań, odzyskiwania tego, co zaginęło choćby, żeby móc tego w jakiś sposób dotknąć, zobaczyć, zorientować się, co to było, teraz ma możliwość, żeby, żeby, żeby się zorientować.
Widok Krakowa. Roku przez Fundację Towarzyską Antoniny Suchodołskich.
Ja jak najbardziej życzę, żeby się udało. Im, i powiem w ten sposób, jeżeli nie Muzeum Utracone nie, nie przetrwa, to kto ma przetrwać?
Muzeum Utracone. Przywraca pamięć.